Cześć, witajcie. Oto pierwszy odcinek z serii Minecraftowa śmierć na sto jeden sposobów. E, w tej serii będziemy zajmować się śmiercią, e, jakie są powody śmierci, jak wygląda ta śmierć, jak przebiega, jak jej uniknąć. Ogólnie wszystko, co jest mm, związane ze śmiercią w Minecrafcie. E, więc dzisiaj odcinek będzie krótki, około pięć będzie przedstawionych. I akurat to będzie odcinek o nazwie Hardkor i głupota. I głupota. No więc e, zaczynamy. E, pierwsza śmierć, no to takie coś jest, iż harcerze. Bawimy się w ognisko. No to idziemy sobie do lasu po drzewko, ponieważ chcemy sobie narąbać. Dobra. Idziemy sobie jak zawsze po drzewko. Wycinamy. Akurat jest noc. Chcemy sobie kiełbaski usmażyć, czy jak ktoś tam woli. Czy pianki, czy... Oddawaj. Czy jakieś tam... Nie wiem, co się jeszcze smaży. Weźmiemy sobie. Dobra. I tak. Tu już przygotowałem właśnie ogrodzenie, ponieważ w lesie jak się pali, to trzeba ogrodzić kamieniami. Jak to już zrobiłem. O, i tak. I czekajcie, włączę na easy. I teraz tak. Podpalamy, ponieważ chcemy sobie usmażyć. Usmażamy kiełbaski, napiliśmy się czegoś tam i ktoś nas rzucił i zaczynamy się palić. A, a, help! Help, help, pomóżcie, no przecież ja się palę, no co wy ślepi? I, i akurat koledzy nas jeszcze wpychają i umarliśmy. To jest pierwsza śmierć. Należy nie urządzać takich, takich e, spotkań przy ognisku. Jak chcemy ognisko, to można dać e, pół płytki. Kładziemy wtedy tak. Wtedy damy bezpieczne bardzo ognisko. Akurat nie mam e, zapalniczki. Wtedy podpalamy sobie i po prostu mamy bardzo bezpieczne i nie wpadniemy.
No, więc tak. To była pierwsza śmierć. O, muzyczka, wyłączę. Nie, jest. Dobra. Teraz druga śmierć, no to jest śmierć w domku z wywalaniem, znaczy z koszem. No, no to więc tak. Tu jest nasz domek prowizoryczny, lepianka, czy, czy jakby kto wolił, jaskinia, czy coś. No i mamy taki kosz. No i chcemy sobie wyrzucić e, na przykład e, dirta, czy derta, kto woli tam mówić. No i sobie wyrzucamy i przez przypadek zamiast Q naciśnijmy W. No i wpadliśmy, no i zaczynamy się palić, a nie możemy wypłynąć i, i po prostu to się dzieje, umarliśmy. I akurat w tym przypadku można też zastosować półbloczki. Kładziemy sobie tak i po prostu wywalamy. Znaczy niekiedy nam nie wejdzie, chyba że tu można było położyć. Zaraz zobaczę. To jest ten sposób, ale tu chyba się nie da. I teraz położymy wyżej. O, tutaj też tak można zrobić. Nie wpadniemy, wywalamy bezpiecznie. Chcemy wejść. Nie możemy. I oto była pierwsza śmierć. E, więc teraz e, zaczniemy drugą, która jest związana z kopaniem. Pewnie jak każdy z was, każdy ma taki odruch, nauk, że jak kopię w kopalni, to kopię zawsze pod siebie. Po prostu, że stoi i o, i kopie w dół, po prostu tak na hardcora idzie. I przez przypadek na przykład możemy się wsypać w lawę. To jest bardzo to jest bardzo mm, głupie, głupi pomysł, e, ponieważ stracimy przez to dużo e, itemów, e, na przykład diamenty, żelazo, złoto, węgiel, no i inne. Więc zaraz powiem, tylko zbiorę drzewo i powiem, jak się przed tym uchronić. E, przez ten sposób na początku gry, kiedy zacząłem grać w Minecrafta, to kopałem i wtedy straciłem przez to właśnie bardzo dużo żelaza. Wtedy bardzo byłem wkurzony, pamiętam, ponieważ straciłem, to był mój pierwszy po prostu zacierz był, miałem taki, więc tak, jak kopiemy, to kopiemy, że w dół, po prostu kopiemy na przykład minimum tak, że kopiemy tutaj, tu, jak nie, o, tutaj i tak, na, na, na przemian. Albo kopiemy sobie po prostu schodki, tu, tu, tu i kopiemy sobie, żeby wyjść. Gdy nie chcemy wyjść, to kopiemy właśnie na przemian. I teraz kopiemy sobie na przykład tu, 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 tu. Dobra, przygotuję do następnego już sobie. To gdzieś powinna być. Dobra, jest lawa, jest dobrze. Więc to była śmieć numer raz, dwa, trzy. No, niech będzie trzy. Dobrze. Teraz będzie śmieć numer cztery. Pewnie yy, każdy z was ma taki przypadek, na przykład, że jakieś, nie wiem, jakieś żelazo, złoto, diament, lapis, węgiel yy, mamy w, na górze. Mamy po prostu w górze, o, w ścianie, w ścianie czy w suficie, o, w suficie. O, tu chyba nie ma, no nie, no to kopiemy sobie po prostu. Na przykład załóżmy, że tutaj będzie y, diament, kopiemy, aż tu nagle dostajemy i czekamy i kopiemy na przykład tutaj i z-, nagle lawa. Oho, pff. No jedliśmy. E, przed tym chyba się nie da uniknąć, chyba że da, no to przepraszam za to, że powiedziałem, że iż nie, ponieważ y, można na przykład w koło odkopać. Po prostu w koło kopiemy, wtedy mamy pewność, że nie poleci nam nic. Yy, no, możemy po prostu sobie kopać. To była śmieć bodajże numer cztery. To jeszcze jedna nam została. I jeszcze jedna. I nazwałem to Hardcore C. No i to akurat ta, ten przykład śmierci będzie z historyjką. Ściszę, ole mnie zagłusza. Yy, dobra, więc tak. Pewnie każdy z was lata po mapce i zwiedza ją. Lata, nie, że w sensie, że lata, tylko po prostu biega na, na maksa i, i zwiedza. Na przykład z mieczem lata, żeby szukać e, świnek, kurczaczków. O, zajdzie noc. I załóżmy, iż latamy po mapce. No to biegamy, hop, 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 hop. Na przykład ktoś se skacze na hardcora. Mówię, jestem hardcorem, co mi tam szkodzi. Tak sobie będzie biegał. No i tak sobie biega, biega po mapce. Y, tam widzimy domki, y, ponieważ tą mapkę stworzyłem jeszcze w wersji jeden osiem. Zacząłem nagrywać, ale y, coś miałem z mikrofonem i, i mi głos nagrywał.
I miałem lagi. A teraz no to jakoś nie mam. I jeszcze i to był mod militarine, czy military. I po prostu tworzył tak, takie wioski N P C-ów. Można było u nich handlować, kupywać, budować sobie domki. Te wioski się rozrastały, jak tu się stworzyło obok mnie. I se skaczemy, no i umarliśmy. E, dobra. To teraz była śmierć chyba piąta, ale dobrze liczę. E, dobra. I tak można się uchronić, ponieważ uchronić się teraz, jak przed tym. Po prostu nie biegać tyle. Nie biegamy tak bez sensu. Nie skaczemy, ponieważ wiadomo, jak jest głęboko. Nie da się obliczyć, jakie dostajemy obrażenia. A mogą być różne. E, no i teraz będzie ostatnia śmierć. Tu już akurat wybudowałem, ponieważ chciałem przetestować. I załóżmy, na przykład budujemy sobie wieżę z kobla. Tak, tak, tak. Pam, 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 pam. Na przykład e, tu na przykład ma być most. Na przykład do, do, do tamtąd. No i sobie kupię teraz ze stone'a. O, i każdy pewnie gracz nie wciska shifta albo wciska, żeby budować. Trochę bez sensu to powiedziałem. No dobra. Więc sobie buduję i niekiedy jest tak, że lekko puścimy shifta, ponieważ trzymamy tym małym palcem, akurat ja, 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 ja teraz trzymię tak, tym malutkim paluszkiem i teraz na przykład budujemy sobie, na przykład jesteśmy nad przepaścią, nad lawą, nad, nad doliną, tak teraz tutaj, o. Zobaczymy, jak jest wysoko, no i nie widać, no. I na przykład budujemy i przez przypadek na przykład nam się oddusiło. Nie, jeszcze raz. Na przykład budujemy i przez, i przez przypadek na przykład nam się oddusiło, no to bum, jeps, nie ma. No, no to jak widzicie, taka śmierć trochę głupia, żeby zginąć, budować coś pożytecznego. Więc najlepiej to takim czymś się zabezpieczyć, trzymając cały czas shift, nie puszczać, yy, trzymać bardzo mocno. Bardzo mocno, bardzo, bardzo, bardzo. Yy, no i co tam jeszcze? I uważać. Jak chcę na przykład budować jakieś wysokie budowle, to żeby zejść, no to można zrobić sobie rusztowanie z dirta. Czy w koło. Teraz akurat zwiedzę sobie ten zamek, ponieważ widziałem, ale to jest jakiś inny. O, są z kobla. Zwiedzimy i może w następnym odcinku będę miał tutaj jakąś bazę i będę tutaj te, y, sobie testował. Ponieważ to fajnie wygląda, a że się zachowało, no to jestem bardzo radosny.
O, no, ładne pomieszczenie na magazyn, yy, wyjście, ładny widoczek. Ile to jest budynków? Tak na oko. A jak ucięło im? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tam chyba jest siódmy w oddali, albo to jest góra, góra. To jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, a tam dziesięć, dobra. To teraz zwiedzimy, żeby pokazać, żeby się, się nie cierpliwili. Eee, tun, tun, tun. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko tyle, iż następny odcinek będzie o tym, o tym, znaczy będzie odcinek pod tytułem Śmierć na sto jeden sposobów w Minecrafcie, odcinek numer dwa pod tytułem Mopki. No, to będzie prosty odcinek, jak to się domyśla, śmierć spowodowana przez moby. Pasywne, agresywne, neutralne. Tych śmierci to naliczyłem dużo. E, miałem też jeszcze Mo Creatures na jeden osiem, więc się rozpisałem i dawałem jeszcze śmierć poprzez zabicie przez wilka, bo był wilk przez wilkołaka, ale nie mam. Więc teraz ta kartka jest bezużyteczna. No bo jak ja zawsze sobie piszę, to na polskim, na matematyce nudzi mi się, biorę kartkę i piszę sobie scenariusze mit, na przykład tak w tamtym odcinku było, znaczy w serii Pogromcy Mitów. Yy, piszę sobie śmierci, jak, jak to przebiega, jakiś, nie wiem, szkic mały, żeby yy, zbudować to, yy, bo na przykład w matematyce na przykład skończę yy, zadania i się nudzi, biorę i rysuję. Też tak robię z budynkami, na przykład na religii zbudowałem ostatnio skin, zbudowałem, mm, narysowałem skin i właśnie to jest ten skin i go zrobiłem po prostu. Sam wczoraj zrobiłem sobie ten skin. Sam, bez niczego. To jest mój skin, żeby nie było, że sobie ściągłem i sobie zmieniłem kolorki. Sam się, z, po, się pomęczyłem. Męczyłem się przez, ile to było? dwadzieścia, nie, z pół godziny się męczyłem, bo chodziło mi o twarz, na, znaczy kolor y, twarzy. Ponieważ żółty był tak Chińczyk, nie? Yy, był taki dziwny. Później był pomarańczowy i różowy też. Po, po se z, lukłem se na inne skiny, jakie mają kolory.
I sobie jakoś tak dopasowałem do, do swojego. Po prostu dobierałem, aż był taki jasny, żółty. Robię sobie miecz i idziemy dalej zwiedzać. Jeszcze wspomnę o tym, iż możecie mnie subskrybować. Wtedy mam ochotę na kręcenie, ponieważ czas nie mam czasu, bo nauka. Ale tak to będę miał motywację, że, że chcecie to, że ja mam, mam, mam jakiś cel w życiu, a nie, że budzę się, idę do, do szkoły, uczę się, przychodzę ze, ze szkoły, jem obiad, yy, robię yy, lekcje, telewizor se włączę, yy, zjem kolację, pouczę się, pójdę się myć, pójdę spać, obudzę się, idę do szkoły i tak w kółko. Chcę jakoś to urozmaicić, że, że, no, żeby po prostu się nie nudzić. No i tak widzimy następne pomieszczenia. Więc subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, fajne, komentujcie, piszcie mi propozycje co, y, śmierci. Mm, co jeszcze powiem? Po prostu polecam, żebyście oceniali te filmik, te, ten film i inne moje. Yy, no to więc ubiję krówkę i będę się żegnał z wami. Dobra, więc wracamy. Więc subskrybujcie mnie, powiem jeszcze raz. Dawajcie fajne łapki w górę, dawajcie do ulubionych, yy, do ulubionych, komentujcie pozytywnie, yy, dawajcie propozycje, oglądajcie, bawcie się i wystrzegajcie się śmierci. Nie, nie, po prostu to jest tak, żeby ostrzec, pobawić się, ten film taki. Dobra. Będę ta się żegnał przez godzinę z wami. Dobra, więc z Bogiem, do widzenia, trzymajcie się, uważajcie, bo śmierć może was zaskoczyć.